Ale kosmos, ale odlot. Między innymi w tych słowach określaliśmy w naszych artykułach Miesiąc z Astronomią. I to, co faktycznie się tutaj działo, to, co przygotowała Fundacja Malaperta, to kosmiczna sprawa. Śmiało mogę powiedzieć, że akcelerator kultury stał się akceleratorem nauki, ale co tutaj właściwie się działo i co jeszcze będzie się działo, bo to nie koniec wrażeń, o tym w najnowszym odcinku Skarbów Latarnika. Zapraszam.
Nasza fundacja jest dla każdego. Fundacja Karola Malaperta przede wszystkim ma zainteresować astronomią i naukami ścisłymi. Robimy to na różne sposoby. Organizujemy obserwacje nieba, organizujemy pokazy astronomiczne, pokazy fizyczne, pokazy chemiczne. Staramy się interesować humanistów, próbujemy zainteresować humanistów między innymi poprzez wykorzystanie historii astronomii, historii Karola Malaperta, historii Klaudiusza Ptolemeusza i Mikołaja Kopernika oraz wszystkich innych wielkich, sławnych astronomów żyjących i już nieżyjących, tych, którzy mają wkład w rozwój nowoczesnej myśli, czy to astronomicznej, czy naukowej w ogóle. Obserwacje odległych galaktyk, czyli nie galaktyki w Andromedzie, tylko odległych od nas galaktyk pokazują, że one muszą od nas się oddalać, bo do części z nich jest, słuchajcie, dalej niż 14 miliardów lat. Czyli jeżeli światło najszybsze... Poleciliśmy w kosmos, proszę Państwa.
Od najmłodszych lat pasjonat astronomii, a od lat 6 związany z astronomią zawodowo. Dziś jestem już właścicielem mobilnego planetarium Astro Arena, które odwiedza szkoły, przedszkola na terenie całego kraju. Dzielę się swoją pasją, motywuję uczestników zajęć do rozwijania własnych zainteresowań. Pokazuję wszystkim, że chcieć to móc.
Oznacza, że słońce jest spokojne. Kiedy słońce jest spokojne, to plam praktycznie nie ma. Aczkolwiek to, że to wygląda tak jak w tej chwili, to jest przypadek taki dzienny, bo jeszcze w piątek była większa plama, także w zeszłym tygodniu byśmy coś fajniejszego zobaczyli.
Tarcza Słońca, tak samo jak Ziemia krąży wokół własnej osi, tak samo Słońce krąży wokół własnej osi. W XVII wieku szkice. Wiadomo, że jeszcze nie było takich metod, żeby zarejestrować to na zdjęciu. XIV rok to jest obserwatorium SDO, czyli satelita NASA krążący dookoła Słońca. Tak w skrócie. Z okazji miesiąca z astronomią zaczynamy od pierwszego dnia wiosny, czyli Dnia Wagarowicza. Zapraszamy na obserwację Słońca i plam słonecznych jako taki element nauki na świeżym powietrzu. W skrócie eksperyment Eratostenesa polega na zmierzeniu średnicy Ziemi przy pomocy obserwacji wykonanych na dwóch szerokościach geograficznych.
Powiem sobie, 100 miliardów, co to takiego? Więc porównać to można z dwiema rzeczami, co najmniej dwiema, ale chyba nasz umysł i tak tego nie pojmuje. Komórek nerwowych, neuronów w mózgu każdy z nas ma jakieś 100-200 miliardów. I to jest taka liczba, tak jakbyśmy na poważnie chcieli sobie porównywać. Widzą wszyscy warkocz? Dobra, Miłosz, zaraz ci oddaję, czekaj. Teraz ty, zakładaj, zakładaj. Stasiu, już na razie tobie dziękuję. No. Na razie tobie dziękujemy. Dobra. Jeśli chodzi o nasze spotkania koła astronomicznego Malapert, to są to regularne spotkania. W każdy czwartek spotykamy się grupa młodsza o godzinie 17 i tam się naprawdę dużo dzieje. Czasem wykorzystujemy pirotechniczne atrybuty, wybuchy różnego rodzaju bezpiecznych substancji, a czasem po prostu opowiadamy sobie o astronomii w taki sympatyczny, miły sposób. Grupa starsza, spotykając się, zwykle ma jakiś przygotowany temat, który jest następnie prezentowany i prowadzimy dyskusję, czy to na tematy bieżące, takie aktualności astronomiczne, czy wspomnienia starszych, na przykład lotów kosmicznych, czy obserwacji. I oczywiście za każdym razem staramy się, żeby się dużo działo, a w przypadku miesiąca z astronomią zintensyfikowaliśmy te działania, czyli Zwiększyliśmy częstotliwość obserwacji, czy to dziennych obserwacji Słońca, czy wieczornych obserwacji nieba. Zintensyfikowaliśmy sposób dotarcia z wykładami i warsztatami. I jednym z takich warsztatów, na które zaprosiliśmy dzisiaj dzieci wraz z rodzicami i dziadkami, był warsztat budowania rakiet. Rakiety szkolne już są zbudowane i czekają na odpalenie. A wystrzelimy te rakiety w niebo na samo zakończenie miesiąca z astronomią 28 kwietnia w czasie wycieczki na koniec świata. Ona krótko żyje, więc te krótko żyjące gwiazdy dawały energię i materię dla kolejnych pokoleń gwiazd, czyli były takimi karmicielami kolejnych pokoleń. Ale do tego czasu wszechświat się troszkę zaczął, zdążył rozszerzyć, nie skurczyć, rozszerzyć, dajesz? Dobra, dobra, dobra. Więc możemy sobie powiedzieć, że w momencie, kiedy powstawało Słońce i to jest kolejne pytanie do grupy młodszej, ile lat po Wielkim Wybuchu powstawało Słońce? Super! Jakieś 9 miliardów po Wielkim Wybuchu wszechświat już był stabilny i był taki. Ale on cały czas co robi? Dobra, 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 dobra. Budowanie profesjonalnych rakiet kosmicznych to jest to bardzo nowoczesny przemysł, przemysł naprawdę nowoczesnych technologii. Tylko kilka, no można powiedzieć kilkanaście firm na świecie, kilka państw ma do tego dostęp, co jest zresztą z jednej strony zrozumiałe, z drugiej jest faktem powszechnie znanym. Nasze dzisiejsze szkolne rakiety to jest, można powiedzieć, takie przedszkole dla przyszłych budowniczych rakiet, żeby w bezpieczny sposób można było poznać tajniki aerodynamiki, tajniki astronautyki. Ale pomiędzy takim prostym budowaniem szkolnych rakiet kosmicznych, a tym wielkim, drogim i wyspecjalizowanym przemysłem budowy profesjonalnych rakiet kosmicznych, gdzieś są studenckie rakiety i nasze uczelnie polskie całkiem nieźle się trzymają w takiej czołówce budowania studenckich rakiet, może nie kosmicznych, a suborbitalnych. Dlatego jeżeli ktoś jest zainteresowany, to odsyłam do ośrodków naukowych, czy to w Gdańsku, czy Wrocławiu, Poznaniu, Krakowie. Tam w każdym z tych ośrodków znajdą się chętni studenci nie tylko do pomocy, ale do pokazania, czym są takie studenckie rakiety, a to jest już, można powiedzieć, profesjonalny sprzęt. No.
A, faktycznie mam.
Dobra. 8? No to słuchajcie, trzeba Musi być 8. Ta linki muszą być przyczepione taśmą klejącą w 8 równych punktach. W 8 równych punktach. Ja będę pomagał Stasiowi. Tutaj mamy Oliwia i Alicja. Oliwia i Alicja mają taśmy klejące, jakby coś. Ty masz 9? Dobra, trzymamy się 8. 8. W 8 miejscach, dobra? Kleimy.
Tak na dobrą sprawę wszystko ma swój początek w dziecięcych marzeniach. Mam niepełnosprawnego brata Mateusza, który jest o rok ode mnie młodszy i zawsze moim najskrytszym marzeniem było to, aby on wstał na swoje nogi. Niestety cierpi na dziecięce porażenie mózgowe, w związku z tym nie porusza się samodzielnie. I w związku z tym od dzieciństwa wierzyłem, że spadająca gwiazdka pomoże spełnić to marzenie. Niestety tak się nie stało, ale z tego wszystkiego właśnie pozostała chęć spoglądania w niebo. To był impuls, od którego zacząłem rozwijać swoją pasję do astronomii.
Tę długą linkę przymocować do rakiety. Możemy oczywiście jej nie przymocowywać, ale wtedy spadochron poleci w jedną stronę, a rakieta spadnie nam na głowę. Więc Janek, pokaż, jak to jest tu sprytnie zrobione. Mniej więcej od połowy długości rakiety.
Ze swojej strony w trakcie trwania miesiąca z astronomią zaproponuję seans w mobilnym planetarium, które zostało certyfikowane przez Polskie Towarzystwo Astronomiczne. To jest bardzo duży sukces w skali ogólnokrajowej. Właściwie to zaprezentuję Państwu piękno nocnego nieba pod sztucznym niebem, sztucznie wyświetlonym w środku w kopule.
Wynika z pola magnetycznego. Pole magnetyczne na Słońcu jest trochę bardziej skomplikowane niż na Ziemi. Nie ma dwóch biegunów, ale zachowuje się dosyć dziwnie, co powoduje, że w pewnych miejscach występują takie struktury. To, co widzimy w tej chwili, to jest minimalna plama słoneczna. To jest jedna z mniejszych, jakie w życiu widziałem.
Jesteśmy na półmetku naszego miesiąca z astronomią. Przed nami jeszcze trzy wydarzenia. Już 12 kwietnia, w dzień, który jest nazwany Międzynarodowym Dniem Załogowych Lotów Kosmicznych, zapraszamy na obserwację nieba. Na obserwację wieczornego nieba Po zachodzie słońca, mniej więcej o godzinie 20, zapraszamy na pola marsowe. To jest takie nasze tradycyjne miejsce wieczornych obserwacji nieba. Będziemy obserwować wiosenne niebo. Zobaczymy, co fajnego uda nam się na tym niebie upolować. Podstawowa rzecz dla astronoma – wieczorne obserwacje. Po świętach Wielkiej Nocy, w czwartek 21 kwietnia zapraszamy do spotkania pod sztucznym niebem planetarium. Kolega Daniel Stasiak z Planetarium Astro Arena zaprosi pod kopułę, gdzie dziać się będą rzeczy magiczne i na to zapraszamy między godziną 17 a 19 w Akceleratorze Kultury przy ulicy Nowy Świat 2A. Zakończenie miesiąca z astronomią na końcu świata, w miejscowości Koniec Świata, jakieś 30 km od Kalisza, dojazd we własnym zakresie, ale na miejscu ognisko, próby rakiet naszych szkolnych, czyli strzelanie do nieba i jeśli tylko dopisze pogoda, kolejny wieczór obserwacji. Zapraszamy serdecznie.